I believe that this nation should commit itself.
Finlandia znajduje się raczej na uboczu europejskiej polityki, jednak tuż po drugiej wojnie światowej dokonała czegoś niemożliwego. Choć graniczyła na wschodzie ze Związkiem Radzieckim, udało jej się zachować względną niezależność polityczną. Fińscy politycy porozumieli się ze Stalinem. Oni nie angażowali się bezpośrednio w zimną wojnę, on pozwolił im sprawować samodzielne rządy. W dzisiejszym odcinku opowiem o zjawisku tak zwanej Finlandyzacji, która później stanie się marzeniem polskich opozycjonistów w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Finlandia była dla Stalina solą w oku, państwem z niewielką liczbą mieszkańców, które skutecznie odparło ataki Związku Radzieckiego podczas drugiej wojny światowej. Finowie dokonali czegoś, co wydawało się być niemożliwe. W czasie wojny zimowej, która trwała od końca listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ich armia przez nieco ponad trzy miesiące bohatersko broniła swoich granic. I pomimo utraty części terytorium w ostatecznym rozrachunku Finom udało się zatrzymać Armię Czerwoną. Związek Radziecki w tym konflikcie stracił ponad sto tysięcy żołnierzy, ale to nie to martwiło Stalina najbardziej. Niewielkie państwo pokonało wielkie imperium. Świat przestał traktować Armię Czerwoną jak niezwyciężoną siłę, która jest w stanie pokonać każdego. Wojna zimowa to był w zasadzie blamaż Z S R R. Przez chore ambicje Stalina Związek Radziecki za zaatakowanie Finlandii został wykluczony z Ligi Narodów. Dlaczego generalissimusowi zależało tak bardzo na podporządkowaniu sobie zachodniego sąsiada? Otóż mógł go zaatakować przede wszystkim zgodnie z ustaleniami paktu Ribbentrop-Mołotow. Poza tym dochodziły do tego zaszłości historyczne. Aż do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Finlandia była częścią rosyjskiego imperium. Zajęcie Finlandii było dla Stalina istotne również ze względów strategicznych. Leningrad, czyli jedno z najważniejszych radzieckich miast, w tym czasie znajdował się zaledwie trzydzieści kilometrów od jej granic. Zajmując Finlandię, Związek Radziecki chciał się czuć bezpieczniej. W szybkim zwycięstwie miał mu pomóc element zaskoczenia. Z S R R zaatakował sąsiada bez oficjalnego wypowiedzenia wojny. Zbombardowane zostały między innymi Helsinki. Na teren Finlandii wkroczyło prawie pół miliona radzieckich żołnierzy. Potem lotnictwo przez wzgląd na kiepskie warunki pogodowe będzie miało problemy z realizacją rozkazów. Temperatura spadała niekiedy poniżej czterdziestu stopni Celsjusza. Oczywiście, tak jak miało to miejsce pod koniec wojny, uformowany został marionetkowy komunistyczny rząd.
Radzieckie wojska przesuwały się jednak na linii frontu powoli ze względu na mocne zaminowanie terenu, a agresorzy nie posiadali wtedy w tym czasie wykrywaczy min. Przez kolejne tygodnie wojny dzięki dobrze zorganizowanej fińskiej armii Sowieci tracili kolejne czołgi i ludzi. Nie będę się jednak skupiał na poszczególnych elementach tamtego konfliktu, ponieważ nie tego dotyczy ten odcinek. Ostatecznie wojnę zakończył traktat pokojowy zawarty w Moskwie w nocy z dwunastego na trzynastego marca. Na jego mocy Finlandia straciła co prawda część swojego terytorium, ale jednocześnie zachowała niezależność. Chodziło o Karelię, którą potem w latach dziewięćdziesiątych Rosjanie będą chcieli odsprzedać Finom za piętnaście miliardów dolarów. Konflikt ze Związkiem Radzieckim wepchnął Finlandię w sojusz z Trzecią Rzeszą. I o czym niewiele osób pamięta, wojna zimowa nie kończyła jednocześnie walk pomiędzy stroną radziecką a fińską. Radzieckie samoloty już w rok po tamtym konflikcie bombardowały miasta w Finlandii. W odpowiedzi fińskie wojska wkroczyły do dopiero co utraconej Karelii. Jako że Finowie stali się sojusznikami Hitlera, wojnę wypowiedzieli im Brytyjczycy. Co ciekawe, na ten krok nie zdecydowali się Amerykanie. Do niezwykle zaciętych starć na fińsko-radzieckiej granicy doszło w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Kluczowe okazało się fińskie zwycięstwo pod Tali i Hantala. Z drugiej strony sytuacja na reszcie kontynentu i coraz liczniejsze zwycięstwa aliantów sprawiły, że jesienią czterdziestego czwartego roku Finlandia najpierw skapitulowała, a następnie zerwała stosunki z Trzecią Rzeszą i dołączyła do państw, które ją atakowały. W tej sytuacji Związek Radziecki z przeciwnika stał się sojusznikiem. Stalin podpisał z fińskim rządem rozejm, choć nie za darmo. Rosjanie przejęli pod zarząd półwysep Porkkala na okres pięćdziesięciu lat. Sytuacja ekonomiczna Finlandii była po wojnie niezwykle trudna. Podczas wojny fiński rząd wydawał astronomiczne kwoty na dofinansowanie armii, przez co drastycznie wzrastało zadłużenie kraju. Jednocześnie, jako że podczas wojny Finowie współpracowali z Niemcami, musieli zgodzić się na działanie w Helsinkach alianckiej Międzynarodowej Komisji Kontrolnej. Na jej czele stali oczywiście Rosjanie, a dokładniej Andriej Żdanow. Instytucja nadzorowała Finów przez dwa lata. Zakazała między innymi dystrybucji książek uznawanych za antyradzieckie. Lata powojenne sprawiły, że zmieniło się społeczeństwo. Coraz więcej ludzi zdecydowało się na życie w miastach, przez co mniej osób zajmowało się rolnictwem oraz leśnictwem. Jednocześnie fińscy naukowcy pracowali nad zwiększeniem możliwości wydajności produkcji pasz. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii w tej kwestii otrzymał Artturi Virtanen. Wyższa urbanizacja kraju sprawiła, że rozwijał się przemysł. Najwięcej dochodów przynosił przemysł drzewny. Wzrastało też wydobycie miedzi. Coraz więcej inwestowano w pozyskanie cynku oraz rud żelaza. Eksport zapewniała dobrze zorganizowana sieć stoczni. Powstawały też hydroelektrownie.
Największym powojennym problemem Finlandii było jednak porozumienie się z graniczącym z nią supermocarstwem. W czasie wojny relacje obu krajów, mówiąc łagodnie, były nie najlepsze. Niewielki naród musiał więc znaleźć sposób, jak dogadać się ze Związkiem Radzieckim, nie tracąc swojej suwerenności. W dodatku Finowie, jako byli sojusznicy Hitlera, wiedzieli, że nie mogą zbyt mocno liczyć na środowisko międzynarodowe. Jedyne wsparcie płynęło ze Sztokholmu, ale szwedzki rząd niewiele znaczył na politycznej mapie Europy. Kluczowym spotkaniem decydującym o przyszłości Finlandii było spotkanie paryskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy to podpisany został traktat pokojowy. Architektem porozumienia był fiński prezydent Juho Paasikivi. W dojściu z Rosjanami do porozumienia na pewno pomagała mu znajomość języka rosyjskiego. W młodości studiował w Rosji i doskonale odnajdywał się w rosyjskiej kulturze. Będąc premierem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pozwolił, aby jeden z ministerialnych stołków objął komunista. Dzięki temu już wtedy dał sygnał Moskwie, że jest gotów na negocjacje. Jednocześnie polityk uznał, że rusofobiczne podejście przed wojną fińskiego rządu, a co się z tym wiąże całego życia społecznego, było błędem, który doprowadził do konfliktu z Z S R R w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Dlatego postanowił zrobić wszystko, aby przekonać Stalina, że nie jest jego wrogiem, a jego kraj nie stanowi zagrożenia dla strony radzieckiej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Paasikivi został prezydentem kraju. Fiński parlament tym samym dał mu wolną rękę w relacjach ze Związkiem Radzieckim. A nie był to oczywisty wybór na to stanowisko. Już wtedy były premier miał siedemdziesiąt pięć lat. Obejmując urząd, mianował na swoje poprzednie miejsce komunistę Mauno Pekkala. Warto dodać, że ta decyzja nie została podjęta pod naciskiem Stalina, co w Moskwie zostało odebrane jako krok w kierunku porozumienia. Traktat pokojowy z Paryża z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zakładał między innymi ograniczenie liczebności fińskiej armii, bezpłatny tranzyt przez terytorium Finlandii oraz reparacje wojenne dla Z S R R w wysokości trzystu milionów dolarów. Rok później oba kraje podpiszą umowę o przyjaźni, współpracy oraz wzajemnej pomocy. Związek Radziecki obniży wtedy kwotę reparacji do dwustu milionów dolarów. W zamian jednak, e, fiński rząd będzie musiał uchwalić specjalne ustawy zakazujące działalności organizacji uznawanych za faszystowskie oraz odpowiedzialne za narażenie kraju na udział w wojnie. Tym sposobem zlikwidowano między innymi Patriotyczny Związek Ludowy oraz Karelski Związek Akademicki. Finlandia na mocy układu z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku opowiedziała się po stronie Z S R R w zimnowojennym konflikcie. W dokumencie pojawi się zapis, że Finowie są zobowiązani wesprzeć Z S R R w razie ataku Niemiec lub ich sojuszników, co wskazywało, no nie wprost, na Stany Zjednoczone. Umowa będzie obowiązywała w zasadzie do końca istnienia Związku Radzieckiego. I choć znacznie ograniczała fińską politykę zagraniczną, to jednocześnie pozwalała Finom samodzielnie decydować o swoim państwie.
Jednocześnie w Finlandii obowiązywała cenzura. Zakazane było tworzenie i dystrybuowanie filmów oraz książek uważanych za antyradzieckie. Jednocześnie ich posiadanie nie było zabronione. Podobnie media musiały dostosować się do nowych warunków. Zmieni się to dopiero po dojściu do władzy Michaiła Gorbaczowa. Wówczas fińska prasa, radio oraz telewizja zaczną delikatnie krytykować politykę Związku Radzieckiego. Co ciekawe, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku z rządu wyrzuceni zostali komuniści, którzy szykowali się do pełnego przejęcia władzy dzięki zamachowi stanu. Pekkala przestanie być premierem, a jego partia zdobędzie w kolejnych wyborach trzeci wynik. Ten radziecko-fiński układ nazywany jest doktryną Paasikiviego. W latach siedemdziesiątych taka polityka częściowej zależności od supermocarstwa na rzecz wewnętrznej niezależności określana będzie finlandyzacją. Sam twórca tej koncepcji politycznej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku ponownie zostanie wybrany na prezydenta kraju. Uhonorowaniem jego starań o niezależność kraju była organizacja Igrzysk Olimpijskich w Helsinkach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Co symboliczne, była to pierwsza olimpiada, w której wzięli udział przedstawiciele Związku Radzieckiego. Po śmierci Stalina topniały kolejne lody w fińsko-radzieckich relacjach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku radzieckie wojska opuściły bazę morską w Porkkala niedaleko Helsinek. Politykę Paasikiviego realizował jego następca na stanowisku prezydenta Urho Kekkonen, sprawujący ten urząd aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Jednym z najważniejszych partnerów handlowych Finlandii tuż po wojnie była Wielka Brytania. Z czasem zaczęło się to jednak zmieniać. Wraz ze zmianami na Starym Kontynencie w późniejszych latach jej miejsce zajmie Republika Federalna Niemiec. Z wiadomych względów podpisane zostały również preferencyjne umowy gospodarcze ze Związkiem Radzieckim. Z S R R dostarczał do Finlandii paliwo i surowce, natomiast Finlandia przekazywała sąsiadowi na przykład technologię. Jednocześnie Finlandia odmówiła udziału w planie Marshalla. Problem pojawił się, gdy powstała Europejska Wspólnota Gospodarcza. Moskwa przez długi czas była przeciwna angażowaniu się sąsiada w tę inicjatywę. Dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Finlandia otrzymała pozwolenie na zawarcie układu handlowego z E W G, jednocześnie porozumiewając się z Radą Wzajemnej Pomocy Gospodarczej. Kiedy upadł Związek Radziecki, Finlandia ostrożnie obserwowała rozwój sytuacji. Co prawda zlikwidowała ograniczenia pochodzące z drugiej połowy lat czterdziestych, ale jednocześnie podpisała z Rosją traktat o współpracy i handlu. Obecnie Finowie korzystają z dobrosąsiedzkich stosunków, reklamując się jako kraj, który jest bramą handlową do Rosji. W dodatku rząd w Helsinkach zapewnił stronę rosyjską, że nie będzie ubiegać się o zwrot utraconych jeszcze w czasie drugiej wojny światowej terenów. To tyle na dziś, dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.